Czy wiesz, że w Polsce żyje kilka różnych gatunków sikorek, a nie tylko ta jedna, którą najczęściej widzimy przy karmniku? Choć potocznie mówimy po prostu sikorka, w rzeczywistości kryje się za tym cała grupa ptaków różniących się wyglądem, zachowaniem i miejscem występowania. W tym filmie pokażę Ci siedem gatunków sikorek spotykanych w Polsce. Od tych najbardziej znanych po takie, które są prawdziwą rzadkością. Niektóre widujesz codziennie, inne mogą zniknąć Ci sprzed oczu na całe lata. Zostań ze mną do samego końca, bo na finał zostawiłam jedną z najrzadszych sikorek, którą naprawdę niewiele osób miało okazję zobaczyć na żywo. Zaczynajmy. Sikora bogatka to najliczniejsza i najlepiej znana sikorka w Polsce. Wyróżnia ją żółty brzuch z czarnym pasem biegnącym przez środek ciała. Im szerszy pas, tym częściej mamy do czynienia z samcem. Głowa jest czarna z wyraźnymi białymi policzkami, a grzbiet ma oliwkowo-zielonkawy odcień. To ptak niezwykle inteligentny i odważny. Bogatki szybko uczą się nowych zachowań i potrafią zapamiętywać miejsca, w których wcześniej znalazły pożywienie. Badania pokazują, że umieją nawet rozwiązywać proste problemy, by dostać się do jedzenia. Przy karmniku sikora bogatka zachowuje się bardzo zdecydowanie. Często dominuje nad mniejszymi ptakami. Potrafi je przepędzać i jako jedna z pierwszych podlatuje do pokarmu. Zazwyczaj chwyta jedno ziarno lub kawałek jedzenia i odlatuje w bezpieczne miejsce, by spokojnie je zjeść. Jej dieta jest bardzo zróżnicowana. Latem żywi się głównie owadami i gąsienicami, dzięki czemu jest pożyteczna dla lasów i ogrodów. Zimą chętnie korzysta z karmników. Najczęściej wybiera nasiona słonecznika, orzeszki ziemne, tłuszcz i kule tłuszczowe. Unika natomiast pokarmu solonego i przetworzonego. Co ciekawe, sikora bogatka potrafi przetrwać nawet bardzo mroźne noce, obniżając temperaturę swojego ciała, by oszczędzać energię. To jedna z przyczyn, dla których tak dobrze radzi sobie w naszym klimacie. Modraszka, potocznie nazywana sikorką modrą, to jedna z najbardziej kolorowych sikorek w Polsce. Ma niebieską czapeczkę, niebieskie skrzydła i ogon, żółty brzuch oraz charakterystyczną ciemną maskę wokół oczu. Jest wyraźnie mniejsza od sikory bogatki, ale nadrabia to energią i temperamentem. To ptak niezwykle ruchliwy i akrobatyczny. Modraszki potrafią zwisać głową w dół, przeskakiwać między cienkimi gałązkami i świetnie manewrować w koronach drzew. Są szybkie, zwinne i bardzo ciekawskie. Przy karmniku często działają sprytnie. Podlatują na chwilę, chwytają ziarenko i odlatują w bezpieczne miejsce. Najchętniej wybierają nasiona słonecznika, niesolone orzeszki oraz kule tłuszczowe.
Latem dieta modraszki opiera się głównie na drobnych owadach, larwach i gąsienicach, w tym na szkodnikach drzew liściastych. Dzięki temu odgrywa ważną rolę w ochronie lasów i parków. Ciekawostka. Modraszki potrafią uczyć się od siebie nawzajem. Jeśli jedna znajdzie nowy sposób zdobycia pokarmu, inne szybko ją naśladują. To udokumentowany przykład uczenia się społecznego u ptaków. Kolejna ciekawostka. W Wielkiej Brytanii modraszki zasłynęły z tego, że nauczyły się otwierać butelki z mlekiem, aby dostać się do śmietanki. To zachowanie było obserwowane i badane naukowo, a umiejętność ta rozprzestrzeniła się wśród populacji. Sikora sosnówka to niewielka, niepozorna sikorka, często mylona z innymi, ciemno ubarwionymi gatunkami. Ma czarną głowę z wyraźną białą plamką na karku, jasne policzki oraz brązowo-szary grzbiet. Jest mniejsza i smuklejsza od sikory bogatki. Najczęściej spotykana jest w lasach iglastych, zwłaszcza sosnowych i świerkowych, ale zimą pojawia się również przy karmnikach. W przeciwieństwie do bogatki jest cichsza i bardziej płochliwa. Rzadko wdaje się w konflikty z innymi ptakami. Sosnówki poruszają się szybko i sprawnie po gałęziach, często przeszukując korę drzew i igliwie. Zimą przy karmniku zachowują się ostrożnie. Szybko zabierają pokarm i odlatują, by zjeść go w ukryciu. Ich dieta składa się głównie z nasion drzew iglastych, drobnych owadów oraz larw. W karmnikach najchętniej wybierają nasiona słonecznika, niesolone orzeszki oraz tłuszcz, podobnie jak inne sikorki. Ciekawostka. Sikory sosnówki potrafią robić zapasy na zimę. Jesienią ukrywają nasiona i drobne kawałki pożywienia w szczelinach kory i w ziemi, a następnie zapamiętują ich położenie, by wrócić po nie w trudniejszym okresie. Sikora czarnogłówka to niewielka sikorka, bardzo podobna wyglądem do sikory ubogiej, przez co gatunki te są często ze sobą mylone. Ma czarną czapeczkę, jasne policzki oraz szarobrązowy grzbiet. Jej ubarwienie jest stonowane i pozbawione wyraźnych kontrastów. Cechą pozwalającą odróżnić czarnogłówkę od sikory ubogiej jest wyraźna jasna plama na karku, która u czarnogłówki jest dobrze widoczna. U sikory czarnogłówki czarny śliniaczek pod dziobem jest nieco większy i na dole delikatnie rozgałęziony, ma mniej regularny kształt. U sikory ubogiej śliniaczek jest mniejszy, wyraźnie prostokątny i bardziej zwarty. Czarnogłówka ma również nieco większą głowę i krótszą szyję, przez co sprawia wrażenie bardziej krępej. Jej głos jest wyraźniejszy i bardziej dźwięczny niż u sikory ubogiej, co bywa pomocne przy rozpoznawaniu w terenie.
Najczęściej spotykana jest w wilgotnych lasach liściastych i mieszanych, w pobliżu bagien, strumieni i zarośli. Rzadziej niż inne sikorki odwiedza karmniki, ale zimą może się przy nich pojawiać. Żywi się głównie owadami, larwami i drobnymi bezkręgowcami, a zimą także nasionami. Przy karmniku zachowuje się ostrożnie, szybko chwyta pokarm i odlatuje w bezpieczne miejsce. Sikora uboga to cicha i bardzo dyskretna sikorka, która rzadko zwraca na siebie uwagę. Jej ubarwienie jest stonowane, dominuje szarość i brąz, a całość sprawia wrażenie jednolitej i delikatnej. Ma czarną, lśniącą czapeczkę i delikatne brązowe przyciemnienie na policzku. Brak jasnej wstawki na lotkach. Czarny śliniaczek pod dziobem jest mały, prostokątny i zwarty, bez rozgałęzień. To cechy odróżniające ją od sikorki czarnogłówki. Sikora uboga porusza się spokojniej niż inne sikorki. Często przebywa nisko wśród gałęzi, zarośli i krzewów, rzadziej pokazując się na otwartej przestrzeni. Zwykle działa samotnie lub w parach. Jej głos jest cichy i mało donośny, przez co łatwo ją przeoczyć nawet wtedy, gdy znajduje się blisko. To jeden z powodów, dla których wiele osób nie zdaje sobie sprawy z jej obecności. Najczęściej spotykana jest w starych lasach liściastych i mieszanych, szczególnie tam, gdzie występują naturalne dziuple. Zimą może odwiedzać karmniki, ale robi to ostrożnie i na krótko. Sikora czubatka to jedna z najbardziej charakterystycznych sikorek w Polsce. Łatwa do rozpoznania dzięki wyraźnemu, spiczastemu czubkowi na głowie. Ma biało-czarny wzór na twarzy, szaro-brązowy grzbiet oraz jasny brzuch, a jej sylwetka jest drobna i smukła. Najczęściej spotykana jest w lasach iglastych, szczególnie świerkowych i sosnowych. Zdecydowanie rzadziej pojawia się w parkach i ogrodach niż inne sikorki, dlatego wiele osób nigdy nie widziało jej z bliska. Czubatki poruszają się szybko i zwinnie, często penetrując korę drzew, szczeliny i gałęzie w poszukiwaniu pokarmu. Rzadko przebywają długo w jednym miejscu i są bardziej płochliwe niż bogatki czy modraszki. Ich dieta składa się głównie z owadów, larw i pajęczaków, a zimą także z nasion drzew iglastych. Przy karmnikach pojawiają się sporadycznie, jeśli już, wybierają słonecznik i tłuszcz, po czym szybko odlatują. Ciekawostka. Sikora czubatka jest ściśle związana z lasami iglastymi i rzadko opuszcza swoje naturalne środowisko. Jej obecność często świadczy o dość dobrym stanie starego drzewostanu.
Druga ciekawostka. Czubek na głowie nie jest tylko ozdobą. Czubatka może go lekko stawiać lub opuszczać, co jest związane z jej stanem pobudzenia lub czujności. Sikora lazurówka to jedna z najrzadszych sikorek spotykanych w Polsce i prawdziwa ciekawostka ornitologiczna. Wyglądem przypomina modraszkę, ale wyróżnia się znacznie jaśniejszym, niemal białym ubarwieniem oraz delikatnym, błękitnym odcieniem na skrzydłach i ogonie. Jej głowa jest jasna, z subtelną ciemniejszą kreską przy oku, a cała sylwetka sprawia wrażenie bardzo delikatnej i rozjaśnionej. To ptak, którego łatwo przeoczyć, nie tylko dlatego, że jest rzadki, ale również dlatego, że często przebywa wysoko w koronach drzew. W Polsce lazurówka pojawia się sporadycznie, głównie jako ptak zalatujący lub wyjątkowo rzadko lęgowy. Jej naturalnym obszarem występowania są wschodnie rejony Europy i Azji, dlatego każde jej stwierdzenie w naszym kraju jest odnotowywane przez ornitologów. Zachowaniem przypomina inne sikorki. Jest ruchliwa, zwinna i aktywna. Żywi się owadami, larwami oraz drobnymi bezkręgowcami, a zimą także nasionami. Przy karmnikach pojawia się niezwykle rzadko, dlatego zobaczenie jej w takim miejscu byłoby wyjątkowym wydarzeniem. Jeśli dotrwałeś do końca, dziękuję Ci za wspólną podróż po świecie sikorek. Jeśli ten film był dla Ciebie ciekawy, zostaw łapkę w górę. To bardzo pomaga w docieraniu do kolejnych widzów. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić następnych filmów o ptakach, zwierzętach i ciekawostkach z przyrody. Dzięki temu będziemy mogli spotykać się tu częściej. Do zobaczenia w kolejnym filmie.